No i jest znowu nasza ukochana Holandia. No jak dobrze wiecie, z Holandią my żeśmy jeszcze chyba nigdy nie przegrali i praktycznie mamy taki zajebisty bilans z Holandią, że cały czas z nią wygrywamy praktycznie. I w ogóle to super nam idzie w tej Lidze Narodów, więc musimy po prostu dzisiaj też wygrać. Mamy 9 punktów, Włochy mają 6. Jesteśmy liderem grupy, to dopiero połowa Ligi Narodów, mamy jeszcze 3 mecze. Ale dzisiaj gramy z Holandią u siebie, a na wyjeździe ją pokonaliśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie inaczej. I na Holandię wyszliśmy wtedy takim składem. No w sumie to nie wiem, co tu dużo mówić. To był ostatni mecz Ligi Narodów i to był właściwie ostatni mecz w karierze reprezentacyjnej Jerzego Brzęczka. U nas nie jest to oczywiście ostatni, bo jeszcze kilka meczy nas czeka, no ale w każdym razie w rzeczywistości to był ostatni jego mecz. No to lecimy, dzisiaj też możemy wygrać. Polska-Holandia. No i w rzeczywistości ten mecz zakończył się wynikiem 1-2. Niestety dla Holandii, ale zaczęło się całkiem nieźle, no bo żeśmy wygrywali. I to był akurat mecz, w którym cała Polska była postawiona przeciwko Jerzemu Brzęczkowi. Każdy pragnął, żeby Polska przegrała ten mecz jak najwyżej, tylko po to, żeby zwolnili Jerzego Brzęczka. Taka jest prawda. Doskonale ten mecz pamiętam, oglądałem go i ja akurat nie chciałem, żeby Polska przegrywała, bo chcąc nie chcąc jestem jednak jej kibicem, ale trochę beka, no trochę beka. No ale co do gierki, no z Holandią my naprawdę dobrze nam się gra. Ja często wygrywam z Holandią, już chyba ciężej mi się gra ze Szwajcarią, bo ze Szwajcarią naprawdę ciężko mi się gra i często przegrywam, a z Holandią jest całkowicie na odwrót. Wow! Na szczęście faul i tak bramki by nie było, ale mamy słupek na początku spotkania. W poprzednim meczu, jak żeśmy grali, to też był od razu na początku słupek, a tu jakiś faul, nie wiem nawet za co. O, jest mój kochany Płacheta, pierwszy raz w wyjściowym składzie. Co prawda nie jest jego debiut, bo debiut on zagrał z Ukrainą chyba. I my dzisiaj z Ukrainą też będziemy grali, aczkolwiek no się tak ułożył terminarz, że mecz z Holandią, który w rzeczywistości był później, gramy wcześniej. <laughs> Dlatego dzisiaj gra Płacheta, choć tak naprawdę debiut będzie miał w kolejnym meczu. Pojebane. Klich. Klich, jest okazja, Klich! Broni to bramkarz, ale to dobrze zrobił Klich teraz. Dobrze się odwrócił tutaj, zastawił się przed Akę, ale no moim zdaniem to i tak... A w ogóle nie wiem, czy to leciało do bramki. Wow! Płacheta! Zielu! Oj, obok, kurde, ale zgarnął to piłę Płacheta. No chciałem walić z Płachetą lewą nogą po długim, to mogło się udać, ale nie, w sumie to nie mogło, bo było za dużo ludzi w polu karnym. No i koniec pierwszej połowy, za dużo to się nie działo. Ale Jóźwiak ładną bramkę strzelił w tym meczu, pobiegł tak z lewej strony, zszedł do środka i strzelił. No piłka nie leciała może szybko, ale jeszcze od słupka się odbiła i wpadła do bramki, było 1-0, było całkiem ładnie. W ogóle to co się stało z Jóźwiakiem? Ja myślałem, że to będzie taki drugi Błaszczykowski, naprawdę go lubiłem, a Wow, Robert, strzelaj! Wow! Robert Lewandowski! Co się stało z Jóźwiakiem? Czemu o nim nic nie słychać? Serio, myślałem, że to będzie drugi Kubuś, a to nie jest Kubuś. Już go nawet nie ma w reprezentacji. Szkoda, lubiłem go, ale teraz zajebał Robercik. Przeszedł tutaj obok pomocnika i załadował z dystansu zza pola karnego. No Robert, coś ty zrobił tu jaki... Wow! Z prawej nogi w końcu siadło. On z 5 metrów nie może strzelić, ale teraz siadło z, nie wiem, 3 na... nie no, 20. No i leci sam na sam Klich. Jak ty to mordo! Strzelisz! O kurwa! Jednak nie. A jednak tak, jeszcze jest bramka, Klich 2-0. Nie wiem, co się dzieje z tą Holandią, ja nigdy z nimi nie przegrałem chyba jeszcze. Nie przypominam sobie, ale nie pamiętam, pamiętam jeden mecz za Felipe Santusza to wygrałem, a drugiego nie pamiętam. Graliśmy dwukrotnie w Lidze Narodów. No nie wiem, wszystko co z Holandią to wygrywamy, coś tu jest nie tak. A zaraz przyjdzie Łotwa i się będziemy męczyć. Pewnie tak będzie. Dobra, 4 zmiany, wchodzi Moder, Milik, Szymański i Bereszyński. O, ale go wyjebałem. No nie wiem, no ślizgałem się w piłę, a on w ogóle ją minął, no nie wiem. O, wow, tego to się nie spodziewałem. Kto to strzela? Koopmeiners 1-0. W ogóle Virgil van Dijk stoi gdzieś tam z tyłu, to powinieneś być w polu karnym, ale nie wnikam. No nie spodziewałem się, że tutaj bramy strzelą. W ogóle bierni moi obrońcy. Płacheta sobie stał, mógł to chyba wybić, ale ja klikałem i nikt nie wybijał. 2-1 w takim razie. Ło, ło! Wow! O chuj, no to troszeczkę się skomplikowały sprawy tym razem. 2-2. Ej, to jest dokładnie taki mecz, jak Czesiu grał z Holandią raz. Też wygrywaliśmy 2-0 i szybko wyrównali. Ja pierdolę. Nie, no. <laughs> Ej, bo ja byłem taki super pewien, że mam już wygraną w garści, bo Holandia nic nie grała. Teraz naklepiła do Depaya, ten ładuje, ja nic tu nie mogłem zrobić. No i no to 2-2. Dobrze, że tego Milika wstawiłem jeszcze. To może jeszcze uda się strzelić. Zobaczymy. Szymański. Ja pierdzielę! Jak on do tego dobiegł? No klikałem, nie chcą wybijać w ogóle moi obrońcy. Co wy kurwa? Wuja, nakrzycz na nich. O nie, zaraz... O nie! Rzuciłem klątwę chyba na siebie, zaraz przepierdolę ten mecz. Jest Płacheta, jest Robercik. Pokaż się, Milik. Ale skosił. Mamy faul, mamy faul. To jest idealna pozycja na strzał. Dla Milika w sumie. Arkadiusz Milik, cała Polska w ciebie wierzy. Proszę strzel bramkę. Błagam. Chyba jest git.
No nie, po murku. Mogło być tak pięknie, ale w łeb dostał, nawet się nie złapał za głowę. No nic, no to remis, Robert Lewandowski i Klich, ale bardzo szybko padły bramki w ogóle między sobą. 9 minut i 3 minuty i wszystkie w drugiej połowie, w pierwszej nie było żadnej bramki. No byliśmy lepsi w tym meczu, tak czy siak, ale statystyki w porównaniu do pierwszej połowy dużo lepsze w ogóle, jeżeli chodzi o całokształt mecz. Ale no to Holandia nic nie grała później, dopiero zaczęła, miała taką swoją chwilę, a tak to nic. Najlepszy zawodnik Koopmeiners, chociaż ja bym tu wybrał kogoś z Polski mimo wszystko, może Klicha. Włochy też remisują, więc... Boże, czemu oni remisują z Bośnią i Hercegowiną? Jeny, to my chyba wyjdziemy z tej grupy. A wygląda ona aktualnie tak, Holandia cały czas na samym dole, a my cały czas na samej górze. No tutaj mecz z Włochami będzie tym meczem, który wszystko wyjaśni. Jeżeli nie przegramy tego meczu, to pewnie wyjdziemy z tej grupy. No i ten mecz jest jako ostatni w ogóle w tej Lidze Narodów, więc możliwe, że będziemy właśnie w ostatnim meczu się bili o wyjście z grupy, ale to wszystko zależy, bo ja pewnie z Bośnią i Hercegowiną wygram, a Włochy muszą wygrać z Holandią, bo inaczej będzie kicha. Tak wyglądają na razie inne grupy, tutaj Belgia, Portugalia i Niemcy. Błagam, żeby tylko Szwajcaria nie wyszła z tej grupy, to będzie dobrze. No to przechodzimy do drugiego, ostatniego meczu na dziś, oczywiście mecz towarzyski w drugiej połowie, challenge od was i to jest skład na dzisiejsze spotkanie. Jest taki rezerwowy, trochę nie, taki pomieszany. Chociaż właściwie to jest bardzo rezerwowy, jak tak patrzę. To tylko Piotr Zieliński, no i zależy. Można powiedzieć jeszcze, że Arkadiusz Milik zazwyczaj, czasem. No i Mateusz Klich, a tak to reszta jest rezerwowa. Ty, w sumie to ja nie mam pojęcia, komu tu dać kapitana. Dam Zielińskiemu. Nie zmieniałem już tła Ligi Narodów, bo mi się nie chciało, ale zagramy dzisiaj na stadionie Lecha Poznań, bo wgrałem sobie go wczoraj do gry i zagramy na nim, żeby pokazać, jak to tam wygląda. Więc lecimy. Zaczynamy! Ten mecz zakończył się wynikiem tak naprawdę 2-0 dla reprezentacji Polski, chociaż wcale nie byliśmy jacyś dobrzy i chyba byliśmy nawet słabsi od Ukrainy w tym meczu, ale dwie bramki udało się strzelić. Pierwszą bramkę w historii dla reprezentacji strzelił Jakub Moder i nie wiem w sumie, czy to jest jego jedyna, bo już nie pamiętam. Pochwalić należy Krzysztofa Piątka, bo strzelił bramkę z naprawdę daleka. Tak z połowy połowy boiska, ale to było jeszcze trochę dalej, bo to było przy linii bocznej, a to dlatego, że bramkarz wybiegł i po prostu przelobował go, więc no to było naprawdę bardzo daleko od bramki. Wcześniej bramki takie z naprawdę takiego daleka strzelał tylko <laughs> Ludowik Obraniak, więc no trochę czekaliśmy na taką bramę. No a w drugiej połowie ciekawy challenge, przynajmniej dla mnie, dlatego zagramy całą drugą połowę. Już mamy pierwszy strzał. Całą drugą połowę z challenge'em. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jest ciekawy, ale ciężki. Wow, ale się musiał rzucać Skorupski, to było dobry, dobry strzał ogólnie.
I znowu Skorup. Dobrze. Znowu Ukraina, a teraz było blisko. Kurde, trzeci strzał już. No, ale słupek! Albo poprzeczka, chyba bardziej poprzeczka, jak ta piłka się odbiła. Jeszcze jest okazja! O, dobrze, z barka. No, moja defensywa taka sobie, no ale tam gra Walukiewicz i Bochniewicz. No trochę nie ma się co dziwić jednak, ale jest strasznie dziurawa. Koniec pierwszej połowy. I czemu moja flaga jest prostokątna? Dobra, ja od razu w drugiej połowie zmieniam tego Góralskiego, bo chłop nie potrafi prostej piłki zagrać. No kurwa, co podaje, to nie potrafi no po prostu podać normalnie. Daję Zielińskiego do środka i na skrzydło pójdzie Szymański, zamieni się z Płachetą miejscami, ale ten skład nadaje się do srania. Zaczynamy drugą połowę i ja teraz już gram challenge'em. Mogę używać tylko jednej ręki. Ciężko będzie się grało na padzie tylko jedną ręką. Właśnie się zastanawiam, czy położyć ją sobie na stół, czy na kolanie ją trzymać. O kurwa mać. Nie mogę się zmieniać. Dobra, <laughs> już pierwsza akcja. Czekajcie. Nie, chyba lepiej na kolanie, bo tutaj łatwiej mi sprint wciskać. Dobra, gram na kolanie, tylko jedną ręką. Nawet nie wiecie jak korci, żeby sobie pomóc tą drugą, ale nie mogę, tylko jedną. No dobra, ja pierdolę. Dawaj, Płacheta, dobrze, dobrze Płacheta. Przepchał się. Aj! No nie mogę trzymać tego sprintu naraz i innych przycisków klikać. To jest ciężkie. Oj, teraz chciałem podać i chuj. A jeszcze muszę całkiem rękę przekładać, żebym się mógł zmienić zawodnikiem. Ja pierdzielę, chyba cała połowa to jest za dużo. Ja nie strzelę bramki w tym meczu i mogę <laughs> tylko przegrać jedynie. Ty, dobrze idzie. Jest Płacheta. Milik! Aj! O, masz strzał, kurwa. Przypadkowo. Milik, Milik! Aj, aj, aj! Dobra, może ja po prostu nie będę używał sprintu i tyle. Kurwa, wyjebałem. Dobra, ale ci Płacheta. Dobrze, że mam całkiem długie palce. <laughs> That's what she said. Wow, już myślałem, że brama. Dobrze, że Ukraina nie napierdala tak jak w pierwszej połowie, bo by była masakra. O, o. Wow. Wystarczy X-a trzymać. Boże, ale mnie korci użyć drugiej ręki, serio. Nie, chyba remisem się skończy 0-0. Ale dobre i to. Dawaj Piątek! Jest! Strzeliłem bramkę! What? Krzysztof Piątek, on w tym meczu naprawdę strzelił, w ogóle jaka ładna! Jakimś cudem się przepchał. To wszystko jego zasługa, bo ja <laughs> to tylko, nie wiem, próbowałem trzymać gałkę w dobrą stronę. Piła tutaj.
Zgarnął Krzysztof Piątek. Przedarł się jakimś cudem i strzelił po ziemi, what the fuck? Jednak wygramy ten mecz, byłem całkowicie... I w ogóle zgranie Milika, wow! Ty, nieźle to zrobiłem. Pięknie, Piątek, jaki piękny strzał, mega, wow. No i co, od razu koniec meczu? Tak. <laughs> Nie mogę z tego. Udało mi się wygrać jedną ręką. Nie, to był mega ciężki challenge. Nie wiem, wygrałem tylko dlatego, że Ukraina nie stworzyła praktycznie żadnej szansy w drugiej połowie. I tylko dlatego. Ale generalnie bardzo słaby mecz reprezentacji Polski. To wszystko przez tą kanciastą flagę. Krzysztof Piątek najlepszy. No i nie mogło być inaczej, no bo jakby miało być inaczej niby. Wow! Na dzisiaj to koniec. Jutro czekają nas ostatnie dwa mecze w Lidze Narodów. Dowiemy się, czy wychodzimy z grupy i czy znowu będziemy grali w fazie pucharowej Ligi Narodów. Już jeden medal udało nam się zgarnąć. Był to brązowy. Teraz chcę mieć inny niż brązowy. Wystarczy tylko wygrać jeden mecz w półfinale, ale chyba będzie nieco ciężej, bo widzę, że... Nie, w każdym razie, jeżeli Szwajcaria nie wyjdzie z grupy, to mamy szansę. <laughs> Jeżeli ten film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę. Oczywiście dawajcie więcej challenge'y na mecze towarzyskie, tylko takie bardziej kreatywne bym prosił. Jeżeli macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzu. A na dzisiaj to tyle. Zapraszam na Discorda i na kolejne odcinki, które jak zawsze o godzinie 18. Siemano.